Znajdujemy się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym imienia księdza Jana Twardowskiego w Piławie Górnej. W naszej placówce dzisiaj duże wydarzenie. Od kilku lat rokrocznie odbywają się prezentacje Z jak Zawodowiec. Prezentacje odbywają się w ramach doradztwa zawodowego. Są one, wszelkie działania w ramach doradztwa zawodowego są dostosowane w naszej szkole, placówce do, do możliwości naszych dzieci, do ich funkcjonowania, no i przede wszystkim do specyfiki naszej placówki. U nas przede wszystkim jest to preorientacja zawodowa, czyli takie wstępne zapoznanie uczniów z różnymi zawodami, może pobudzenie ich zamiłowań, uzdolnień, a może wyłonią się jakieś predyspozycje, temu ma to służyć. Choć pamiętamy, że z naszej szkoły tylko niewielka część uczniów podejmie pracę na otwartym rynku pracy. Jednak myślimy, że zawsze jest taka szansa, a dla pozostałych uczniów jest to takie, taka obligacja dla szkoły przygotowywania ich do samodzielności w dorosłym życiu. Więc chodzi tutaj o to, że niekoniecznie oni podejmą pracę, ale będą wiedzieli, będą mieli świadomość, że istnieją instytucje, do których będą mogli się zwrócić, że pracują tam profesjonaliści, osoby, które będą mogli ich wesprzeć w, w różnych ich codziennych problemach. Dzisiaj prezentowanych jest kilka zawodów. Są to przedstawiciele różnych instytucji, instytucji i firm. Na przykład będzie murarz, będzie fryzjer, będzie kosmetyczka, będzie również ochotnicza straż pożarna. Także przedstawiciele różnych profesji, tak by uczniowie mogli jak najwięcej się dowiedzieć, poznać i żeby po prostu łatwiej im się żyło. Będą mogli murować ścianę, będą mogli uczyć się robić fryzur i sami będą mieć pewnie zrobioną fryzurę. Myślę, że to ich pobudzi, zainteresuje i być może coś zakiełkuje.
Też daje dużo radości.
Tak, bo jest to dla dzieci bardzo przyjemne. Są to osoby, które przychodzą z zewnątrz, nie spotykają się one z nimi na co dzień. I są to takie bardzo ciekawe, różnorodne aktywności, które on, uczniowie nasi chętnie podejmują. U nas jest w ogóle w ramach doradztwa zawodowego bardzo dużo się dzieje. To jest jedno z wielu przedsięwzięć, które realizują, podejmują nasi nauczyciele.
Bardzo dużo się u nas dzieje i to jest jedno z takich większych właśnie przedsięwzięć w naszej szkole, które w tych ramach. Zresztą jest to obligatoryjne dla każdej szkoły, od przedszkola do szkół ponadpodstawowych. Wszyscy musimy realizować zadania z zakresu doradztwa zawodowego. Życzę przede wszystkim wszystkim wspaniałej zabawy, bo my u nas przede wszystkim wszelkie poznawanie, nauka, nabywanie umiejętności odbywa się przez zabawę i tego wszystkim życzę.